Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Zapraszam Was na mały haul zakupowy ze sklepu Action. Natomiast na końcu filmu będą wyniki z rozdania. W poniedziałek i we wtorek byłam w Łodzi i przy okazji wstąpiłam do tego sklepu i zrobiłam małe zakupy. I powiem Wam, że gdyby ten sklep był w Warszawie, to bym po prostu zbankrutowała. Nie przedłużając, zaczynamy. Zakupiłam oto takie brush peny metaliczne. Mamy tutaj 2, 4, 6, 8 sztuk. Ceny będą się wyświetlać tutaj na filmiku. Zakupiłam dwa komplety taśm washi, washi, kto woli jak woli, żeby je zwać. Kolejny to taki bloczek papierów kreatywnych. To jest bloczek 15 na 15 cm. Mamy tutaj 10 wzorów i z każdego wzoru mamy po 5 sztuk. I on prezentuje się w ten sposób. Bardzo fajny, akurat wybrałam głównie w takiej kolorystyce niebieskiej, ale było wiele takich bloczków, różnych wersji i w różnych rozmiarach. Kolejna rzecz jest to klej i szczerze Wam powiem, że jak brałam to z półki, patrzę, no dobra, no to biorę to taki klej w pisaku, do wszystkiego się przyda, będzie łatwo kleić, a tu się okazuje, że to jest klej do embossingu. Kolejna rzecz, przedostatnia, jest to duża gilotynka. Mam malutką taką gilotynkę, ta jest większa. Tutaj akurat będę mogła sobie przycinać papier formatu A3, więc jak dla mnie rewelka. Kolejna rzecz, i to jest już ostatnia rzecz, to jest duża mata do cięcia w formacie A3. Taka zielona, szkoda, że nie było innych kolorów, ale nie ma co narzekać. Za tak małe pieniążki, naprawdę, ja mam w domu tylko matę A4, chciałam już się przymierzałam do zakupu takiej większej. Natomiast ceny są, można powiedzieć, w plastykach, a nawet na AliExpressie są bardzo wysokie. A to kupiłam raptem za kilka złotych. I to byłyby wszystkie moje zakupy. A teraz chciałabym ogłosić wyniki z ostatniego rozdania. Chciałabym Wam podziękować za Waszą aktywność. Jednocześnie chciałam Was poinformować, że Patrycja w plebiscycie Sfinksy zdobyła aż 3 statuetki, więc po prostu bardzo się z tego tytułu cieszę. A teraz chciałam ogłosić, że nagrodę wygrywa osoba o niku Game Peterk i on zdecydował się na nagrodę A oraz Sania Siasia, która wybrała nagrodę B. Gratuluję Wam wszystkim i chciałabym Was prosić, żebyście do poniedziałku w formie komentarza do tego filmu zamieścili swój adres mailowy, za pośrednictwem którego będę się z Wami kontaktować w celu wysłania Wam paczuszki. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział w rozdaniu i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików. Na razie kochani, pa pa!